Widzę, że ASUS pakuje swoje prezenty. Czy to są nagrody dla graczy?
E, dokładnie tak. To, co tu widzicie dzisiaj, teraz, to jest opakowywanie jednej z trzech nagród, które będzie można wygrać w najbliższy weekend w Katowicach.
Hmm, co zrobić, żeby ją wygrać?
Bardzo proste. Znajdźcie nasz autobus, znajdźcie dwa nasze stoiska wewnątrz Spodka, weźcie udział e, w turnieju, a te nagrody może będą wasze.
Jedziemy do Katowic, w takim razie zapraszamy.
Do zobaczenia.